Nazywa się Suchar. Wujek Suchar.
Synek przyłapuje matkę na zdradzie. Oluś, dam ci pięćdziesiąt złotych. Jeśli nikomu o tym nie powiesz, wykluczone, za mało, nie zgadza się chłopiec. Jak to za mało? Tata zawsze daje sto. Polonista powiedział, że dobra opowieść powinna zawierać tajemnicę, aspekt religijny i odrobinkę intymności. Dwie minuty później wstała Krysia i krzyknęła: O mój Boże, jestem w ciąży! Jak to się stało? Pani mówi do klasy: Proszę, aby wstali ci, którzy nie są inteligentni. Po chwili wstaje tylko Jasiu. Pani zaskoczona pyta: Jasiu, przecież ty wiesz, że jesteś inteligentny. Jasiu odpowiada: Dziękuję, proszę pani, tak wiem, jestem również bardzo dobrze wychowany i nie chciałem, żeby pani sama stała. Noc. Mieszkanie w bloku. Pan Nowak uprawia intymne czynności ze swoją żoną wielokrotnie. Rano spotyka go na klatce sąsiad, emeryt Janusz. Zbigniew, słuchaj! Kiedy uprawiasz miłość ze swoją żoną, to jej głośne wyrazy radości są słyszalne w całym bloku. Zrób coś z tym. Ale co, panie Januszu? Może by pan zakleił jej usta taśmą? Albo co? Następna noc. Zbigniew zakleja usta żonie taśmą i rozpoczyna akcję. Po pierwszym orgazmie woła: Panie Januszu, jest okej? Tak, krzyczy zza ściany sąsiad. Po drugim orgazmie. I co może być? Tak, i tak kilka razy. W końcu pan Janusz nie wytrzymuje. Zbyszek, przestań, odklejaj taśmę. Dlaczego? Bo cały blok myśli, że to mnie bzykasz.